Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku jutubery Zemsta Bany, kurcz, tam jutubery the game, ja sobie tak to nazywam, bo wtedy ma więcej wyświetleń, bo wszyscy wiedzą, że to jest the game, że chodzi o grę komputerową. Słuchajcie, pod poprzednim odcinkiem zrobiliście 27 tysięcy łapek w górę, w chuj! Naprawdę, bardzo dużo, I do appreciate, kurwa, chapeau bas, wele, wele, mele, ba. Znaczy, że chcecie więcej, będzie więcej. Jeżeli chcecie jeszcze więcej, żeby przychodzić, bo jesteśmy dopiero na drugiej postaci, czyli na Gimperze, czyli na mnie. Koniecznie dawajcie łapki, łapki, łapki. To jest ten moment, kiedy dajecie łapki, łapki, łapki w górę. Z 30 koła i będziemy sobie jechać dalej. Okej? I teraz tak, ja tu jestem, kurwa, kursor mi znika. Wkurwia mnie ta gra. Dobra, czekaj te. A z powrotem. Wkurwia mnie ta gra, bo czasem kursor je znika. Dobra, w każdym razie odblokowaliśmy Gimpera pod koniec poprzedniego odcinka. Kto nie widział, to link gdzieś dam w opisie. On ma Desert Eagle'a, bo graliśmy Royem. Roy miał shotguna i skill tarcza szmato. Gimper ma Desert Eagle'a i skill hajsy, co robić? Wciśnij Q, by uaktywnić. Gimper uaktywnia aurę hajsu, która zwiększa drop z monet przeciwników oraz nieco zwiększa obrażenia. Perk, każda zebrana moneta odnawia 1 HP. Ja sobie przeresetuję troszeczkę tę gierkę. O, właśnie. I już to działa elegancko. A aura hajsu? Ona ma problemy z włączaniem się, odnoszę takie wrażenie. Widzicie? A bez ten przy fontannie. No właśnie, fontanna mi resetuje cooldowna. Dobra, to ja wszystko wiem. Idziemy w takim razie. Okej, tu sobie tak po prostu... Jak tu można przejść jakoś? Sobie tak po prostu zniknęła brama. To miejsce na pewno można rozdupczyć. Pytanie tylko jak? Dobra, nie mam pojęcia. Zobaczmy w prawo, co tu jest. Co to jest? To jest statua Roka? Tutaj stoi Rok. Zaklęty w skałę. <laughs> Za swoje nieposłuszeństwo. A ja mogę go jakoś obronić? Znaczy uratować? Czy... Rok zaklęty w skałę. W sumie tak prosty, tak oczywisty patent. Mega, fantastyczne, dobra. Czyli zejdźmy w dół i poszukajmy, jak tego roka możemy uwolnić. Witaj w kopalni diamentów Lorda Blowka. <laughs> Kurwa, jak ja lubię taką brednię. No właśnie takich tutaj fabularnych głupot mi brakowało przez pierwszą część gry. Jest kopalnia diamentów Lorda Blowka. Ale to znaczy, że Bunny współpracuje z Blowem. To bardzo, bardzo niedobrze. No, spróbujmy sobie te... Albo może jak będę szedł tam, to włączę tę hajsowniczą aurę. Dobra. Dobra, i teraz włączamy ją. Ło! Ale hajsu, zajebiste to jest.
Dobra, zabiłem go, ale 5 helta mam. Muszę się wycofać, żeby sobie zdrowie odnowić. Ej, ta hajsownicza aura tak w gruncie rzeczy bardzo długo trwa. Zauważyłem, na niej włączonej można chyba praktycznie cały czas chodzić. No ja się muszę ewidentnie wycofać do fontanny. Właśnie, dobra. Już jest giciorek, miszorek. Teraz możemy lecieć. O Jezus. Tutaj, panie autorze gry, jeżeli to oglądasz, no to wiedz, że już widzisz, co masz do poprawy, nie? Dużo. No powiedz, że sięgnie. Dobra, sięgło. Pięknie. O kurwa, moment, muszę to rozkminić. Aha, dobra, rozumiem. Ale ja mogę to zabić? Nie mogę. Chyba. Kurwa, muszę w ryj podostawać. Chyba że... O właśnie, jestem w stanie poomijać to. Ale mi się mieni w oczach. Ale kurwa epilepsji zaraz dostanę. Ja pierdziu. Jest, dobrze, jestem. Co jest? A to są kolce, nie zauważyłem ich. Zdechłbym niechybnie, no. Ja pierdziu. Chyba powinienem się cofnąć znowu. Dobra, wracamy się. Po te zdrowie, no bo to masakra, zabiją mnie tu zaraz. Kurwa mać. Nie wyjdę stąd, nie ma powrotu. Nie! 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 Przegrałem. Ja pierdolę, co ja narobiłem? Jezus, co za chore... Epilepsji dostanę. Jak to błyszczy wszystko, się świeci. Pojebało wam się coś na mordy. Piana z pyska idzie już mi, nie? Kurwa! Dobra. Dobra, jak mnie to miga wszystko. No nie! Gówniana gra, jak mnie wkurwia. Głupie gówno. Dobra, jesteśmy tu z powrotem. Idziemy z armora uzupełnić. Chodźmy ich rozdupczyć. Bo mi to wkurza. Ej, 4 hajsy miały wypaść. Poprzednio 4 hajsy wypadały, jak zabijałem. Co jest? Halo? Halo, moja aura zepsuta. Aurę mi zepsuli. Hajsowniczą moją. O, dobra, są 4 pieniądze. Pieniądze moje, moja krwawica. No tu by się przydał rojo do zebrania tego, no nie? Dobra, schodzimy w dół. O Jezu, znowu to ścierwo. Mi to wkurza. A tam są kolce faktycznie, się zapomniałem. Ała! Ścierwo! Swoją drogą. A to zaraz moment. Przejdę ten fragment. Ała! Dobra, teraz tu.
Kurwa! Dobra, przechodzę to w chuj. Nie mam jak się cofnąć. Jak ktoś z was chce, tak pokażę, o jakieś takie koszulki, które ja mam na sobie z firmy Ridzone, w której jestem też partnerem, to bardzo serdecznie zapraszam, link w opisie. Jeszcze do 14 czerwca macie preorder, co oznacza minus 10%, tak? Że macie wszystko 10% taniej, to jest chyba tam 6 zeta. Zaoszczędzacie. Dobra, idziemy dalej. Tu by się jakaś Hana Fontana przydała. Dobra, chuj. Pozabijamy ich jakoś. Kurde. Królik głupi. Zdychaj. Dobra. Ała, no! Co za śmieci, jak oni mnie wkurzają. No nie! A, ja mam perkę, że mi hajs odnawia zdrowie. Zajebiste w sumie. Kurde. Dobrze. O! Jezus, ale to jest trudne. Po prostu w pewnym momencie się tak poziom trudności wzrósł. Okej, dobra. Ciekawe. Dobra, mamy dwie apteczki. Chuj wam w zad wszystkim. Gówno możecie. Ło, pięknie, 4 hajsy. Ej, ta aura jest fantastyczna, bo jakby z nich wypadają po 4 hajsy i ja się wtedy od razu po 4 punkty leczę praktycznie za każdego przeciwnika, więc to jest w ogóle fantastyczne. Dobra, i to jest jakaś dyszka. No oby była fontanna przed jakimś ewentualnym bossem, no po prostu ta kopalnia diamentów Blowka. On to zabiją mnie tu w tej kopalni. Zresztą tu nie powinny królikoczłeki pracować, tylko jakieś ludziki z Minecrafta, nie? Dobra. Aura mi zeszła. No trudno. Kurde. Dobra, cofnijmy się po 50, to w ogóle bez dwóch zdań, że trzeba kawałek się wrócić. Kurde, podoba mi się ta gra, bo mówię, wreszcie jest jakaś taka gra fanowska, która jest na dłużej niż jeden odcinek i ona naprawdę jest wciągająca i coś tu jest do odkrycia. Jestem ciekaw, co będzie dalej. Kurde, no na razie to kopalnię Blowka penetrujemy. Szkoda, że nie pupę jego. Pięknie. Zdechnij żeż, no. Dawaj hajsy. Kurde, fantastycznie, że tutaj Gimperem poszliśmy, on się leczy, to jest tak mega dobre. Okej, tutaj odblokował nam się korytarz, w którym jest dźwignia i dźwignia otwiera nam tę oto bramę, przez którą możemy przejść, no z nadzieją na bossa. Jeszcze chwilę trzeba tu przejść, no ale dobra. Zbieramy hajsy, nic się nie dzieje. Do kolegi sprzedacego najwyżej potem pójdziemy, bo jest w sklepie kolega sklepacy. Tak się nazywa, bo go kurwa sklepali. Jest pięknie. No chodźcie tu śmiecie. Królicze. Ała.
Kurde no. Dobra. Dobrze, ale to zrobiłem. Jest git. Jest elegancko. 342 monety, fantastycznie. Coraz bliżej. No, coś się dzieje. Kto to jest? Ktoś tam płacze albo się masturbuje. Dobra. Jak my tu mamy? To są czerwone te. Sejwika, Breivika na pewno robimy. To są czerwone portale. Kim ty jesteś? Mandzio. Gimper to ty? Co tu się wyprawia? To Blowek zamknął mnie i zmusił do <laughs> wydobywania diamentów. Jak mogłeś dać mu się złapać? On używa jakiejś magii, by zmusić ludzi do pracy w jego kopalni. To na pewno sprawka Banyku. Na pewno mają jakiś układ. Jak mogę cię stąd wydostać? Klucz posiada Blowek, to jedyna droga. A więc po raz kolejny będę z nim walczyć. Powodzenia. Dawaj. Blowek, a więc znowu się spotykamy. Ta, i znowu jesteś bossem. Ha, kontrakt z Banyku się opłacił, jak widzisz. Mam tyle diamentów, ile tylko zamarzę. Nie na długo, bo zaraz zostaniesz wyeliminowany. O, ale one-liner. Jesteś taki pewien? Zobaczymy, czy poradzisz sobie z moimi diaksowymi mieczami. O kurwa, co jest? O jebany. Dobra. Hajsownicza aura, śmieciu. O kurwa, on przyspiesza. Jebany tempo zmienia. Ło! Blowek! Ujebało ci się coś na mordę, synu. Fantastyczne. Jezus, wymagający boss. Niesamowite. Dobra. Napierdalam ciebie. On zaraz się przyspieszy, właśnie teraz. <laughs> Kurwa, fantastyczne. Jesteś najlepszy, ty gościu, co to zrobiłeś. Nie będą twojej ksywki. Fantastyczne. Blowek w wagoniku, kurwa, strzelający mieczami diaksowymi. Dobra, będzie przyspieszał zaraz. Ło! Przejebany, mi się tak podoba, jak on tymi mieczami strzela. Zdychaj. Bardzo ci tak dobrze. O! Dobra, dobra, okej, przyspiesza, ostrożnie. Ale na początku to aż dostałem, muszę przyznać. On powinien zacząć więcej tych mieczy wystrzeliwać. Im bardziej jest ranny, powinien coraz trudniejszy się stawać. Żeby zaczął te miecze randomowo strzelać w trakcie jazdy wózkiem. I w ogóle na pełnym speedzie jechać, to byłoby przejebane. No ale dobra, musi wystarczyć mi to. Kurwo. Zdychaj, teraz się zabijam. Jest!
Idziemy po hajsy. Pięknie, setka do przodu. Aż mi oko zaswędziało z tej radości. Dzięki, stary, już myślałem, że zostanę tu na zawsze. Ha, widzę, że wróciłeś do starej fuchy. Dobrze wiesz, że zmusili mnie. To dlaczego nie wyrzucisz tego kilofa? Ponieważ zamierzam go wsadzić banyku prosto w... Yeah! <laughs> Mandzio odblokowany. Mandzio odblokowany. Możemy grać Mandziem teraz. Klasa, ex-Minecraftowiec. Atak, diaksowy kilof. Skill, wydobycie dirta. <laughs> Kurwa! Jakie to jest dobre. Skill, wydobycie dirta. Przytrzymaj Q, po czym wybierz kierunek ataku. Mandzio jednym uderzeniem może niszczyć pęknięte ściany lub zabić przeciwnika. Perk, każde trafienie przeciwnika kilofem odnawia pewną część pancerza. Oczywiście bierzemy Mandzia. Teraz do gry. Ojej, on bije kilofem z bliska. Fantastyczne. Dobra, słuchajcie, będę chciał się przejść jeszcze w prawo. O właśnie, żeby zniszczyć to miejsce i zobaczyć, co tutaj mamy. Jak ja mogę tego użyć? Tej umiejętności specjalnej. O, dobra. Kurwa, to trudne było. Okej, więc tu idziemy dalej i tu jest już część przygody należąca do Mania. Ciekaw jestem, jak to jeszcze. Zniszczenie dirta. Uuu. Zajebiste. Dobra, moi kochani, ale tutaj sobie póki co zostaniemy. Wybierzemy Mandzia. Wybierzemy Mandzia do następnego odcinka naszej przygody w grze jutubery The Game Zemsta Banyku. Jeżeli chcecie więcej, zostawiajcie łapki w górę i po raz kolejny zapraszam was do zamawiania koszulek Rich Zone, bo preorder trwa tylko do 14 czerwca. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i trzymajcie się ciepło. Cześć!